GE Vernova po wyłączeniu ze starej struktury GE 2 kwietnia operuje tylko i wyłącznie w sektorze energetycznym, ale z bardzo szerokim portfolio naszych produktów, począwszy od gazu, energetyce konwencjonalnej, poprzez energetykę nuklearną, poprzez odnawialną, czyli hydro, czyli wiatr morski, wiatr na lądzie, wreszcie bardzo zaawansowane rozwiązania w obszarze sieciowym. Czyli możemy odpowiedzieć na prawie każde pytanie naszych klientów i zaspokoić potrzeby. Tym samym możemy bardzo szeroko towarzyszyć też w polskiej historii transformacji i w polskim planie transformacji energetyki. Jesteśmy tu w siedzibie naszego oddziału wrocławskiego, który zajmuje się od wielu lat, od już 1948 roku, produkcją generatorów na potrzeby energetyki, tak parowej, jak i gazowej, jak również potencjalnie dla potrzeb energetyki nuklearnej. Ten zakład z naszymi produktami jest jednym z wiodących w koncernie i w znakomity sposób przyczynia się do dekarbonizacji i transformacji poszczególnych systemów energetycznych tak w Europie, jak i na całym świecie, bo dostarczamy nasze rozwiązania w ponad 100 krajach świata. 14 sierpnia tego roku, czyli prawie ponad 2 tygodnie temu, przekazaliśmy pierwszy blok do eksploatacji, zgodnie z tym, jak umówiliśmy się z Polską Grupą Energetyczną, a drugi blok planujemy zgodnie z umową dostarczyć do końca września. To dwa bloki gazowe o mocy 670 MW każdy, które też znakomicie będą wspomagać ograniczenie emisji. W tej chwili w Dolnej Odrze produkuje się energię w oparciu o węgiel. I to najnowocześniejsze turbiny klasy H z bardzo wysoką sprawnością i bardzo wysoką elastycznością, co jest bardzo istotne, aby równoważyć zmiany, które następują na rynku OZE.